Cześć kochani, mam na imię Janusz, jestem z Wish Polska, z kanału YouTube. Mam dla Was dzisiaj filmik, który opiszę Wam, jak najtaniej kupować produkty na wish kropka com. Na ekranie widzicie kod rabatowy, który zapiszcie sobie, bo naprawdę warto go użyć. Jest to unikalny sklepowy kod, który da Wam największą zniżkę na, na aplikację Wish. Wszystkie aplikacje, które macie w, w swojej aplikacji, nie dadzą aż takiej zniżki. Jest to, tak jak widzicie na dole, do, należy to ten kod partnera. My jesteśmy oficjalnym partnerem sklepu Wish, dlatego ten kod jest bardzo ważny. A teraz pokażę Wam w skrócie, jak użyć go i jaką zniżkę może on Wam dać. Odpalając aplikację Wish na swoim smartfonie, jeśli nigdy jeszcze nie byliście, nie będę Wam teraz zawracał głowy, ale pokażę Wam, jak ten kod wpisać, bo nie wszyscy wiedzą, może jeszcze nie używali Wisha. Wchodzimy tutaj w te trzy ząbki u góry, przechodzimy na zastosuj kod promocyjny i tutaj wpisujemy kod, który widzieliście na ekranie. Klikamy zastosuj i już wszystkie produkty, które będziecie dodawać do koszyka, będą objęte tym kodem. Najlepiej ten kod użyć sobie przy jakimś większym zakupie, bo na takie drobne kwoty, jeżeli przeglądacie za dwa trzy złote, to nie będzie tego. Ja akurat dodałem sobie koszulkę taką męską do koszyka i tak jak widzicie, jest wpisany kod rabatowy, dał dwadzieścia procent około, bo koszulka kosztuje trzydzieści pięć złotych, kod jest, kod jest od dwudziestu do pięćdziesięciu procent. Mi akurat przyznano dwadzieścia procent. Z kilkoma znajomymi, z którymi wprowadzaliśmy ten kod, w niektórych przypadkach było to pięćdziesiąt, w niektórych trzydzieści, w niektórych trzydzieści pięć, w niektórych dwadzieścia. To ustawia aplikacja, nie mamy na to wpływu. Kod będzie działał dla Was zawsze przy pierwszym zakupie na nowej aplikacji. Także warto go polecić koledze, koleżance lub wpisać go, jeżeli chcecie inny zakup zrobić, to już nie na swoim smartfonie, ale na smartfonie kogoś z rodziny lub kolegi, koleżanki. Tak w skrócie działa ten kod, jest bardzo fajny, możecie sobie go używać jak najbardziej. W następnym filmiku opowiem Wam, jak jeszcze taniej kupować sobie na wish kropka com. Jakie triki warto używać, które są ukryte w aplikacji, o których nie wiecie, że są, a, a są. I są bardzo ciekawe. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zostawcie subika, kciuk, kciuk w górę i oglądajcie nasz kanał. Miłego dnia, hej!